Dzień dobry, witam na kanale Wróżka Ada i zapraszam wszystkie osoby, które są urodzone w znaku barana na horoskop czerwcowy. Tak się złożyło, że akurat jeszcze dwa znaki mam, czyli barana i mm, byka, a więc zaczynamy od barana. Jest to, jak wszystkie tutaj na kanale mm, czytania, horoskopy, jest to horoskop ogólny. Weźcie tylko to, co z Wami rezonuje, to, co pasuje do Waszego życia, a resztę po prostu zostawcie, nie przejmujcie się tym. Bardzo gorąco dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje. Bardzo jest mi miło, że tutaj jesteście, że komentujecie, że jeżeli jest subskrypcja, to rozumiem, że chociaż trochę Wam się może coś tutaj podoba. I proszę o więcej tego wszystkiego, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo motywujące i pomaga rozwijać ten kanał. Jestem Ada, wróżka z pasji, psycholog z zawodu i z wykształcenia i robię to, co najbardziej lubię, czyli zajmuję się rozwojem duchowym, ale też traktuję tarota niekoniecznie jako wróżbę, ale też właśnie jako takie spojrzenie na to, jak ludzie funkcjonują, co można zrobić, żeby sobie to życie polepszyć, na co też ewentualnie uważać, jakie są wyzwania, które przed nami stoją. Również zajmuję się innymi sprawami i jeżeli jesteś ciekawy jakimi, czy ciekawa, to zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka wroskaada kropka p l. Tam znajdziesz więcej informacji na mój temat oraz formularze kontaktowe do poszczególnych usług, które wykonuję. I przechodzę już do czytania dla Was, drogie barany. Już sobie wcześniej tutaj oczyściłam i teren, i karty, więc od razu przechodzę do zapytania do kart wyroczni, co w czerwcu już się może pojawić, a co jeszcze może przyjść istotnego, jakie kierunki, jakie wyzwania, jakie sytuacje albo na co należy zwrócić uwagę we własnym rozwoju w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla osób urodzonych w znaku barana. Zobaczmy. O, od razu dwie karty. No to weźmiemy je obydwie.
Drogi baran, Wy jesteście takim znakiem, który jest w żywiole ognia. I zazwyczaj barany nie mają obiekcji co do tego, jak mają działać. I najczęściej, mimo tego, że przecież są po prostu tylko ludźmi, mają swoje różnego rodzaju indywidualne cechy charakteru, cechy osobowości, ale jednak ta przebojowość i ta taka energetyczność to jest jednak bardzo, bardzo częste u osób, które są spod znaku barana. Natomiast te karty tutaj, które akurat się nam pojawiły, one mówią o tym, że Ty, baranie, w czerwcu tutaj sobie powinieneś trochę wziąć, jak to się mówi, na wstrzymanie. Dlaczego? Dlatego, że możliwe, że wcześniej bardzo mocno nad czymś się koncentrowałeś, możliwe, że coś bardzo wiele robiłeś, w coś się bardzo mocno angażowałeś i tutaj przychodzi czas na to, żeby zaopiekować się sobą lub pozwolić innym zaopiekować się sobą, bo też czasami, nie mówię, że często, ale czasami barany troszeczkę przeszacowują swoje zasoby energetyczne i po prostu prą do przodu, dopóki im starczy właśnie tego paliwa. I być może to jest ten czas, właśnie nie chodzi o to, żebyś padł, baranie, na ziemię i ledwo dyszał, tylko żebyś zawczasu zajął się sobą. I właśnie ta karta o tym mówi, żebyś się zaopiekował sam sobą lub pozwolił innym zaopiekować się sobą, że tutaj trzeba trochę się zastanowić nad rozkładem sił, żeby już tych sił nie pakować wszystkich we wszystko, tylko nimi dysponować racjonalnie. Zrobić oczywiście to, co trzeba, ale bez jakichś um, takich bardzo dużych wydatków energetycznych, bardziej zadbać o siebie. I tutaj też macie coś raczej nietypowego dla siebie, barany, a mianowicie poczucie ograniczenia, poczucie, że jesteś gdzieś w jakiejś bańce mydlanej, która nie pozwala ci się rozprostować i działać tak, jak chcesz. I być może to właśnie, że jakaś materia lub też jakaś relacja lub też jakaś osoba wcześniej stanowiła opór jakiś, dawała tobie jakiś opór i ty z całych sił usiłowałeś coś przewalczyć, bo o tym mówi ta karta, że tutaj jest potrzeba kontroli, potrzeba zrobienia tak, że tak jak ja chcę i takie ściskanie po prostu wszystkiego, to nie jest dobre. To nie jest dobre w tym miesiącu dla Ciebie, drogi baranie, bo Ty tutaj nie przeskoczysz czegoś. Żeby poczuć się znowu w pełni sił i żeby poczuć wpływ na swoje życie, czy też na swoje relacje, czy też na swoje sprawy zawodowe, czy na jakieś sprawy takie okołodomowe, to tutaj pewne rzeczy trzeba, trzeba tą, tą dłoń otworzyć i pewne rzeczy trzeba puścić, bo im bardziej, ja się na fizyce co prawda słabo znam, ale to prawo fizyki, nie wiem czyje, nie wiem które, ale wiem, że jest, że im bardziej na coś napierasz, to z tym większą siłą tobie to tę energię oddaje, więc zatem puść to, co masz do puszczenia. Ktoś nie reaguje na twoje upominania, prośby, puść to. Zobaczysz, co się będzie dalej działo. Ktoś nie reaguje na to, że bardzo chcesz poprawić na przykład twoją relację lub nawiązać relację z tą osobą. Puść to, zostaw to, zobacz, co będzie dalej. Zaopiekuj się w tym czasie sobą i nie czuj się właśnie skrępowany tym brakiem odzewu ze strony otoczenia. Jeżeli puścisz coś, to będziesz mógł swobodnie wstać, rozejrzeć się i zobaczyć, co ja tu właściwie mogę i, i właściwie to niekoniecznie wszystko muszę, prawda? I o tym właśnie mówi ta czwarta karta, a mianowicie karta dystansu. Ty, baranie, w świetle tego, o czym mówią tutaj karty wyroczni, jesteś nawoływany do tego, żeby zdystansować się do pewnych kwestii. To, co trzeba, co możesz zostawić swojemu biegowi rzeczy. Ty dość już tutaj napracowałeś i nastarałeś. Daj czas temu komuś, czy po prostu wydarzeniom toczyć się i w, dopiero za jakiś czas możesz zobaczyć, czy twoje starania przyniosły efekt, czy nie. W tym czasie zajmij się sobą, zajmij się regeneracją psychiczną, fizyczną, psychofizyczną. Zrób sobie krótki urlop albo dłuższy urlop, jeżeli możesz, i nabierz dystansu do różnych spraw. Nie wszystko da się po prostu zrobić w takim czasie, w jakim ty byś tego chciał, baranie. Daj życiu trochę popracować, daj wszechświatowi trochę popracować. Wrzuć na luz, nabierz dystansu. A jak to się będzie przekładało na mm, sfery, główne sfery Twojego życia, to już pytam. Może zaczniemy od e, sfery e, pracy, finansów i spraw takich materialnych.
I zobaczymy, co to tutaj tarot Wam podpowie na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla osób urodzonych w znaku barana, co w sferze materialnej, zawodowej, finansowej barany mają wiedzieć, co, jakie energie mogą przyjść do baranów w czerwcu. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. No pięknie, królowa buław. <laughs> Czyli jednak nie będzie tak, że tak z wszystkiego zrezygnujecie, ale królowa buław ma też swoje mm, takie jeszcze jedno fajne oblicze, które warto, żebyście wykorzystały, drogie barany. No i mamy tutaj ósemkę mieczy, trójka buław, księżniczka kielichów. Dobra. I teraz od razu zapytam jeszcze, co w sferze uczuciowej i relacyjnej może przyjść do naszych kochanych baranów w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sfera relacji, emocji, uczuciowa. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Dziewiątka kielichów, bardzo fajnie. Ósemka pentakli, też bardzo dobrze. Piątka pentakli, można tutaj nad tym popracować. I dziesiątka buław. I wszystko już wiadomo. Dobra. Więc dobrze, zacznę od tej sfery właśnie materialno-finansowej. Królowa buław to jest taka energia, która mówi o tym, że właśnie to jest taka wasza energia ognista, która mówi o tym, że ja tu bardzo chcę działać, potrafię działać, jestem gotowa do działania i tak dalej, i tak dalej. Ale królowa to jest królowa, to nie jest jakaś dwórka, która potrzebuje nakazania, że ma to czy tamto zrobić. To królowa rozdaje karty i ona jest taką kreatywną, bardzo sprawczą energią i osóbką, ale ona ma w sobie tak dużo, takie duże pokłady ciepła, takie duże pokłady energii, że wokół królowej buław często krążą osoby wręcz urzeczone charyzmą tej królowej. I wy, drogie barany, jeżeli zdecydujecie się pójść tą ścieżką, o której Wam mówią karty wyroczni, to zastanówcie się, czy Wy naprawdę musicie wszystko sami robić. Czy naprawdę jest tak, że to Wy wszyscy wszystko musicie sami kontrolować? Czy to nie jest tak, że przyszła pora w tym czerwcu, żeby pewne sprawy, pewne zadania delegować komuś innemu. Kwestia delegowania zadań jest bardzo często przez barany tak traktowana po macoszemu, bo często baran ma takie przekonanie, że jak on czegoś nie zrobi, a przynajmniej nie dopilnuje, to to nie będzie zrobione jak trzeba. Więc drogi baranie, ty weź sobie troszeczkę daj na wstrzymanie i zachowuj się jak ta królowa, bo co prawda króla tutaj nie ma, no ale dobra, możesz być królową nawet jeżeli jesteś facetem baranem i ceduj obowiązki, przynajmniej niektóre, na tych, którzy są w stanie te obowiązki wykonać. Nie musisz naprawdę wszystkiego robić sam, ani sama. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest przed Wami jakaś nowa perspektywa. Trójka buław mówi o tym, że Wy jakieś decyzje już macie już w głowie przerobione, choć baran, szczerze mówiąc, za bardzo planowaniem się nie zajmuje. On raczej jest takim człowiekiem, że po prostu idzie jak właśnie jak w ogień. Jak coś tam zobaczy, to o dobra, fajnie, to ja tam zrobię. No i tutaj przed Tobą się jakieś nowe perspektywy do działania, czyli do wyjścia z jakiegoś impasu być może pojawiają, ale trochę Was to niepokoi. Z jednej strony niepokoi Was to, że no ale jak to, ja tu jestem taki ważny baran i, i co, ktoś inny ma za mnie coś tam robić? Być może jeszcze spijać śmietankę? No nie, nie, nie. Więc yy, drogi baranie, nie tędy droga, naprawdę w czerwcu wrzuć trochę na luz. To, co Ty widzisz, niekoniecznie muszą widzieć inni. Ty masz się przeciągnąć, tutaj wstać, przeciągnąć się, masz się zrelaksować, zdystansować i zobaczyć, jak inni sobie radzą. Bo niewykluczone, że będziesz właśnie potrzebować tych innych w pracy, jako w swoich na przykład współpracowników do, do robienia czegoś albo do tego, żeby sobie tutaj zapracować na dobre relacje. Na dobre relacje. Jeżeli ty komuś coś na przykład ułatwisz w ten sposób, że wiesz co, czy mógłbyś na przykład, czy mogłabyś pomóc mi zrobić to czy tamto, a ja ci pomogę w przyszłym miesiącu w tym i w tamtym, to sobie zaskarbisz przychylność współpracownika. Jeżeli masz takich współpracowników. Bo być może ty, baranie, nie do końca dbasz o te relacje międzyludzkie, a tutaj właśnie jest podpowiedź dla ciebie, żeby o te relacje międzyludzkie właśnie szczególnie zadbać w czerwcu, bo to tobie przyniesie korzyść, jeżeli mówimy językiem korzyści. A tak naprawdę to chodzi tutaj o to, że czerwiec nie jest miesiącem do tego, żebyś ty wprawiał w ruch jakąś machinę, która y, może być jakimś dużym projektem, może być jakimś y, przedsięwzięciem, jakimś kontraktem, w zależności od tego, jaka jest Twoja sytuacja zawodowa. A jeżeli to dotyczy, dotyczyć ma na przykład Twoich spraw takich domowych, materialnych, związanych z codziennym życiem, to możliwe, że mm, jeżeli na przykład planujesz, bo ładna pogoda, planujesz remont domu czy malowanie chociażby jednego pokoju, to zanim to zrobisz, to tutaj sobie przygotuj grunt. Kto Ci ewentualnie pomoże, jak to ma wyglądać, ile to będzie kosztowało. No i możesz powiedzieć o tym tak, że wracam z urlopu, dajmy na to za tydzień i zabieram się dalej, w dalszej części urlopu, czy wolnej chwili za to, czy za tamto. Skopię ogródek, nie wiem, <laughs> zrobię duże zakupy do domu, czy cokolwiek innego. Zatem nie przemęczaj się, zadbaj o dobre relacje w sprawach materialnych, w sprawach biznesowych, w sprawach zawodowych i y, pozwól zarówno ludziom, jak i wszechświatowi działać po to, żeby tutaj, kiedy już trochę odpoczniesz, żebyś znowu mógł się rzucić w wir działania, czyli to, to co Ty najbardziej lubisz. Tak jak powiedziałam, ta królowa buław to nie znaczy, że Wy nic nie będziecie robić. Owszem, będziecie robić, ale postarajcie się właśnie wykorzystać ten aspekt królowej buław, która, który mówi o tym, że nie wszystko ta królowa musi robić sama. Ona ma od tego ludzi, a jeśli nie ma, to niech spróbuje ich znaleźć. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że tutaj zapracuje sobie dobrymi relacjami z innymi, czy dobrosąsiedzkimi, czy w miejscu pracy, czy jakimiś innymi. I nie, nie martwcie się, nie pozwólcie, żeby takie natrętne myśli, które gdzieś tam jak kołowrotek Wam się w głowie obracają, żeby właśnie żeby ten kołowrotek się obracał. Bo to są właśnie te też ograniczenia. To jest też to takie poczucie uwięzienia też we własnym umyśle. Zatem nie dajcie się temu, po prostu wrzućcie na luz. Nic groźnego tutaj do Was na pewno nie przyjdzie w czerwcu, a w lipcu może już z nowymi siłami będziecie po prostu odkrywać nowe lądy. Kto wie. No dobrze, to teraz popatrzmy na sferę relacyjną i uczuciową. I co ja Wam tutaj mogę powiedzieć, drogie barany? Myślę, że taką y, Taką energią, która może być dla Was wiodąca właśnie na początku bardziej, a nie na końcu tego miesiąca, to jest właśnie energia dziesiątki buław. I o ile, tak jak znowu tutaj buławy są, to jest Wasz żywioł, bo to jest żywioł ognia, ale dziesięć buław mówi o, o wyczerpaniu się jakichś Waszych sił. Po prostu ta dziewczyna, ta kobieta tak bardzo się już napracowała, dbając o te relacje swoje i o te emocje i o, o, o tych wszystkich innych, że ona po prostu ma zwyczajnie dość, spakowała walizki, zapakowała na tego woła, czy jaka, czy co to tam jest za zwierzątko i po prostu idzie sobie w siną dal. Ma po prostu zwyczajnie dość. Jak ma dość, to zaopiekuj się sobą. Nabierz dystansu. Bo tutaj możesz też w związku z tym, że tak dużo z siebie dałeś, baranie, wcześniej i tak bardzo mocno starałeś się wszystko ścisnąć, żeby tak działało, że, że tak jak ty chcesz po prostu, tak właśnie przez zęby, jak mówię. I to na przykład stwierdzisz, stwierdziłeś, czy stwierdzasz, że to nie przynosi, nie przynosi oczekiwanych przez ciebie rezultatów, bo że rezultaty jakieś przynosi, to może tak, ale ty, jeżeli masz poprzeczkę wysoko ustawioną co do oczekiwań, no to umówmy się, nie każdy musi wiedzieć, gdzie twoja poprzeczka jest, nie? Albo nie każdy może do niej po prostu doskoczyć. Zatem takie poczucie, że ty już jesteś wyczerpany w tych właśnie relacjach z innymi i ty musisz naprawdę odpocząć, bo jak nie to padniesz, to tutaj właśnie też jest pokazane w tej piątce pentakli, że ty nie czujesz się po prostu sobą. Piątka pentakli de facto mówi o poczuciu braku, ale to twoje poczucie braku w relacji to yy, myślę, że albo jest to, to poczucie braku bezpieczeństwa, bo coś nie idzie tak, jak ty byś chciał, baranie, albo to jest po prostu poczucie wyczerpania yy, przez to, że bardzo dużo tutaj wkładasz, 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 wkładasz. Ty przestań wkładać i pozwól, żeby sprawy się toczyły właśnie swoim rytmem. Ty pracuj krok po kroku nad swoją relacją, jedną, drugą, trzecią. Ty nie zaniedbuj swoich bliskich, swoich przyjaciół, swojego partnera, swojej partnerki, ale nie, nie bierz wszystkiego na swoje barki. Weź tylko to, co od ciebie zależy.
Bo y, tak jest w relacji, że jeżeli y, w zdrowej relacji, a mam nadzieję, że tylko takie chcesz mieć, jeżeli y, tylko jedna strona daje, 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 albo y, ciągnie tą drugą, ciągnie, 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 to w końcu ta jedna, czyli ty, zwyczajnie ma dosyć. A i tak, jeżeli ta druga strona nie chce być ciągnięta, <laughs> to może to jest w ogóle nie jej bajka, to może w ogóle ta formuła tej relacji, to w ogóle może to jest nie taka. I trzeba sobie trochę odpuścić, odpuścić, zdystansować się, yy, robić to, co uważasz, że do ciebie należy, nie za kogoś. Jeżeli jesteś w relacji takiej, że na przykład bez przerwy usprawiedliwiasz partnera przed sobą, przez, przed innymi, partnera czy partnerkę, przed innymi, to przestań to robić. Po prostu przestań to robić. No masz do czynienia w końcu z dorosłą osobą, nie? Zajmij się sobą, zajmij się realizacją swoich potrzeb. Nie chodzi o to, żebyś się nagle stał baranie egoistą, tylko nie rób czegoś za kogoś. To nic dobrego z tego nie wynika. Trochę odpuść. Trochę albo więcej niż trochę. I zobaczysz, że tutaj różne sprawy w Twoich relacjach z innymi, w twoich, w Twoim związku, jeżeli go masz, to y, może przynieść dla Ciebie dużo zadowolenia, poczucia czegoś takiego, że jak Ty się trochę odsuniesz i zajmiesz się bardziej sobą, to ktoś inny wreszcie będzie mógł Tobie dawać. Bo czasem bywa też tak, że to jest na zasadzie takiej, że zagłaszczę kota na śmierć, nie? Że jak tak zagłaskiwujesz kogoś, to nie dajesz temu drugiemu człowiekowi szansy, żeby on tobą też się zajął i trochę cię tam też pogłaskał, czy podrapał za uchem, jeśli lubisz. Rozumiesz? Zatem wrzuć naprawdę na luz, drogi baranie, w czerwcu, w każdej sferze. Tutaj naprawdę nic ci nie umknie, bo ty i tak trzymasz tutaj rękę na pulsie, ale to, że będziesz trochę zdystansowany bardziej niż zazwyczaj, mniej taki po baraniemu taki właśnie ognisty, to, to tylko wyjdzie tobie na dobre i innym również. I innym również. Zobaczmy, co Wam tutaj doradzą albo podpowiedzą jeszcze karty wyroczni. Na koniec, jaki przekaz, jakie przesłanie dla baranów na czerwiec. Proszę o przekaz, przesłanie, radę, podpowiedź dla baranów na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Zaraz zobaczymy. Kochane barany, co to tutaj do Was idzie. Wskazuj drogę, oświetlaj własną ścieżkę. Zobacz, baranie, wskazuj drogę, czyli Ty masz być tym, tą osobą, która y, pokazuje innym, gdzie, którędy mają iść, tak? Gdzie jest ta droga, którą chcesz, żeby oni poszli. Na niwie zawodowej, materialnej, czy też na niwie y, relacji. Oświetlaj własną ścieżkę, pokazuj innym, co tobie jest, dla ciebie jest ważne, co, czego ty byś chciał, z czego nie zrezygnujesz, co jest dla ciebie istotne. Ale to ma być tylko wskazywanie drogi, a nie ciągnięcie po prostu za włosy kogoś czy za rękę. I oświetlaj własną ścieżkę, żebyś ty właśnie też mógł, baranie, wypocząć, żebyś ty się nie potknął na tej ścieżce, tak mając klapki na oczach i lecąc na hura do przodu. Tego nie rób. Daj sobie czas, wrzuć na luz, wskazuj drogę innym i oświetlaj własną ścieżkę. I myślę, że ten czerwiec, jeżeli te energie do Ciebie przyjdą i jeżeli Ty je bardzo dobrze wykorzystasz, to w lipiec wkroczysz po prostu z taką porcją energii, że ho, ho, ho. I tego Tobie z całego serca, drogi baranie, życzę. Tego wypoczynku, tego dystansu, tego popatrzenia trochę bardziej na siebie i na swoje potrzeby i dania też szansy innym zwyczajnie. Pozdrawiam.